Fałszerstwa, matactwa i największa hańba w historii. Karnowski przed komisją do spraw Pegasusa. Według Jacka Karnowskiego, który w poniedziałek zeznawał przed komisją do spraw Pegasusa, w jego sprawie dochodziło do różnych fałszerstw i matactw. Stwierdził też, że podsłuchiwanie i śledzenie go miało miejsce już w dwa tysiące szóstym roku. Wtedy służyły do tego mikrofony kierunkowe czy też dyktafony. Nie miano takich wyrafinowanych narzędzi jak Pegasus, powiedział. Jacek Karnowski przed komisją do spraw Pegasusa. Rano w poniedziałek dwudziestego dziewiątego października rozpoczęło się przesłuchanie byłego prezydenta Sopotu, posła Jacka Karnowskiego przed komisją śledczą do spraw Pegasusa. Już na wstępie polityk ocenił, że dochodziło do różnych fałszerstw i matactw w sprawie przeciwko niemu. Śledzenie i nagrywanie mnie ma długą historię, powiedział na początku swojej swobodnej wypowiedzi. Stwierdził, że działo się to jeszcze przed inwigilacją Pegasusem, w czasach, gdy był jeszcze samorządowcem z ramienia Platformy Obywatelskiej. Mikrofony kierunkowe i dyktafony zamiast Pegusa. Powiedział, że w jego sprawie wykorzystywano różne techniki śledcze, nie tylko oprogramowanie Pegasus. Nagrywano mnie i śledzono już w dwa tysiące szóstym roku. Wtedy służyły do tego mikrofony kierunkowe czy też dyktafony. Nie miano takich wyrafinowanych narzędzi jak Pegasus, powiedział przed komisją. Wyjaśnił, że chodzi o wydarzenia z dwa tysiące szóstego roku. Według niego C B A pod rządami Mariusza Kamińskiego prowadziło akcję Mewa. Z jednej strony szpiegując mnie, a z drugiej prowadząc trałowe śledztwa wobec mojej działalności, jako prezydenta Sopotu, a także członka Związku Miast Polskich, mówił. Karnowski stwierdził, że wówczas dochodziło do nagrywania go oraz wspomnianego fałszowania i niszczenie dowodów w śledztwie przeciwko niemu. Powiedział też, że tę sprawę prokurował ten sam agent specjalny C B A w Gdańsku Maciej W., który potem ścigał Ryszarda i Krzysztofa Brejzów. Myślnik. Także można powiedzieć, że nim doszło do podsłuchiwania mnie Pegasusem, to już przedtem, ponieważ wtedy byłem członkiem zarządu Platformy Obywatelskiej na Pomorzu, jego skarbnikiem, już wtedy dochodziło do różnych fałszerstw, twierdził.
Nie było większej nikczemności. W trakcie przesłuchania poseł Witold Zembaczyński zapytał Karnowskiego, czy jego telefon zaatakowany Pegasusem służył do robienia polityki. Tak, mam jeden telefon. Nigdy nie widziałem konieczności posiadania innego, odpowiedział. Ocenił przy tym, że osoby, które posługiwały się Pegasusem, odnosiły korzyści nie tylko polityczne, ale też osobiste. Nie było większej nikczemności w historii wolnej Polski, jak używanie Pegasusa wobec opozycji, ocenił Karnowski. Wrócił też do dwa tysiące osiemnastego roku, gdy zaangażował się w tworzenie tak zwanego Paktu Senackiego, był jednym nieformalnych liderów samorządowców, członkiem zarządu Związku Miast Polskich i jednym z twórców kursu samorządowego Tak dla Polski. Karnowski podkreślił, że w ramach Paktu Senackiego kontaktował się z najważniejszymi politykami. Myślnik. Jak się potem okazało, w tym czasie byłem podsłuchiwany przez oprogramowanie Pegasus, ale także zostałem dwukrotnie przesłuchany teraz już przez Prokuraturę Krajową, będąc na liście Pegasus Project, powiedział.